Dzień dobry, witam wszystkich w niedzielnym odcinku. Dzisiaj chciałbym sobie z wami porozmawiać, dlaczego granie na jednej linii jest tak ważne i dlaczego to drastycznie zwiększa szanse na szybsze wbijanie rankingu. Zapraszam. Dobra, to tak. Słuchajcie. Ważne jest, żeby nie grać kilka linii naraz, szczególnie na jakichś tam rankedach, tylko żeby się skupić na jednej i powiem wam dlaczego. I teraz tak, mam tu taką fajną listę i zacznę od góry. Po pierwsze, takie najbardziej podstawowe, czyli głębsza znajomość mechaniki i postaci, i też swojej linii, ale tu chodzi teraz o postać, bo grając przykładowo na midzie, masz swoje trzy cztery postacie, których się trzymasz. Jeśli masz więcej, to też przy okazji ci powiem, że fajnie to zawęzić i żeby wymasterować jedną, dwie, może trzy czy cztery postacie. I to już jest pierwsza cegła, taka solidna cegła, taki fundament, że jak zagrasz sobie te tysiąc gier, czy tam dwa tysiące przez ileś tam miesięcy na tych trzech, czterech postaciach, czy tam dwóch, to jest naprawdę już tak dobrze, nie? To już ci daje takiego fajnego boosta. Kolejny element, jeśli znasz mechaniki, to znasz też matchupy. Wiesz, jak grać na LeBlankę, wiesz, jak grać na Yasuo, wiesz, jak lubisz grać na tą postać, na tą postać, na tą postać i to jest twoja przewaga. To jest twoja niesamowita przewaga. Dalej farma. Jak się farmi postacią tą, jak się farmi tamtą, jak się farmi tą na tamtą. <laughs> No mnóstwo przykładów, tak? Ale prawda jest taka, że każdą postacią się inaczej farmi, inaczej się dobija creepy ze speli i tak dalej i to wszystko tworzy fajną, spójną całość. I zanim przejdę dalej, to chciałbym wam powiedzieć swój przykład, gdzie faktycznie kiedyś sobie przysiadłem na jednej linii, to był mid lane, grałem Aurelionem, Viktorem i... Okej, powiedzmy, że tylko te dwie postacie. I naprawdę diametralnie moje win ratio wyglądało na tych dwóch postaciach, a na każdej innej, czy tam na każdej innej linii. I to jest te trzy punkty, czyli znajomość mechaniki, opanowanie matchupów, optymalizacja farmy, to jest niesamowicie ważne. A przed nami jeszcze kilka innych fajnych elementów. I ten kolejny element to jest znajomość rotacji, czyli wiesz, jak szybko twoja postać może się przemieścić, jak szybko może dotrzeć do pewnego punktu. To jest naprawdę istotne, ponieważ szybciej ci zrobić rotację, szybciej ci zrozumieć mapę i tak dalej, i tak dalej. Wiesz też, gdzie potrzebujesz wizji, ile czasu potrzebujesz, żeby zareagować na jakiegoś ganka, jakie umiejętności użyć, żeby wyjść z jakiejś opresji. Jest mnóstwo różnych mm, scenariuszy, które tak naprawdę pomagają ci w momencie, gdy znasz swoją postać, gdy znasz swoją linię. Dalej możemy przejść do macro game'u czy do late game'u, gdzie twoje pozycjonowanie na całej mapie też jest tak naprawdę bardzo istotne. Wiesz, jakie zastosowanie ma twoja postać, wiesz, jakie zastosowanie mm, ma twoja linia, wiesz, gdzie masz iść, co masz robić i tak dalej. To też jest bardzo ważne. Zobacz, że rozmawialiśmy już dzisiaj o kilku punktach i jakby to skleić w całość. Jeśli uważasz, że masz problem z tym, z tym, z tym i jeśli to poprawisz, jest to game changer. Naprawdę. To jest game changer. Jakbym miał po- powiedzieć jeden odcinek na moim kanale, który mówi, jak zwiększyć sobie elo, nie wiem, skupiając się na kilku punktach, to jest ten odcinek, tak? Kolejny taki może mniejszy mm, punkt zaczepienia to jest kontrola zasobów, czyli w momencie, gdy masz dużo złota, wiesz mniej więcej, kiedy się możesz cofnąć, ile czasu ci zajmie powrót na linię. Dalej, mniejsze ryzyko błędu. Matko, to jest gigantyczna rzecz. Jak wiecie, żeby wygrać grę, trzeba zrobić masę rzeczy dobrze. Tam może być sto różnych elementów. Jeśli macie wymasterowaną jedną linię, kilka postaci, to ryzyko popełnienia błędu jest znacznie mniejsze. A jeśli popełnicie mniej błędów, macie większą szansę na wygraną. Nigdy nie będzie to sto procent, ponieważ macie czterech innych graczy w drużynie. Ale uważam, że skupienie się na sobie jest mega, mega istotne. I na sam koniec chciałbym porozmawiać o najważniejszej rzeczy, jaką jest pewność siebie. W momencie, gdy jesteś doświadczony na jakiejś linii, doświadczony na jakimś czempionie, zyskujesz pewność siebie tak naprawdę z każdą grą. Jeśli tego nie robisz, to uświadom sobie to, że każda jedna gra to jest jedna mała cegiełka do tego, żeby za sto, dwieście, tysiąc gier być naprawdę silną ścianą, że tak powiem. <laughs> Więc pewność siebie także tak naprawdę ci wzrośnie. Gdy zagrasz sto matchupów na Syndrę, czy pięćdziesiąt matchupów na Ekko, będziesz naprawdę dobrze wiedział, jak grać. A wyobraź sobie, że zagrasz tysiąc matchupów. Wiecie, jakby wbijanie dywizji czy wbijanie poziomu w Lidze Legend to jest naprawdę termin, to jest może nie termin, to jest yy, proces długoterminowy, o to chciałem powiedzieć. Więc tutaj trzeba czasu. I problem w tym jest, że wielu z nas, łącznie ze mną w przeszłości, po miesiącu, po dwóch, potrzebowało zmiany. To się po prostu nudziło i nie dało się wysiedzieć na jednej linii i tu jest błąd. Bo ja doświadczyłem takich fajnych zaskoczeń w moim życiu dwa razy. To jak zostałem one-trickiem Hecarima, zrobiłem tysiąc gier w kilka miesięcy i zauważyłem niesamowity przeskok jakościowy i to samo potem, jak zacząłem grać jakiś czas na midzie. Więc naprawdę, grajcie, wybierzcie sobie jedną linię, grajcie dwoma, trzema postaciami, dajcie sobie trochę czasu, trochę doświadczenia. Jeśli potrzebujecie zmiany, zróbcie ją, przemyślcie ją i zaakceptujcie i utrzymujcie ją jak najdłużej, a obiecuję Wam i gwarantuję, że efekty pojawią się same. Dzięki, do usłyszenia, cześć.